Czy inflacja w Polsce przestała być problemem? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Myślałem, że takie pytanie ci zadam ci za kilka, nawet za kilkanaście dopiero miesięcy, no ale stało się to, co się stało, czyli mówię o najnowszej decyzji R P P.
Tak, e, oczywiście inflacja w Polsce pozostaje bardzo aktualnym i palącym problemem. Wynosi siedemnaście przecinek dwa procent i jest no, najwyższa od wielu, wielu lat. Jakby to jest nowy, ten można powiedzieć, lokalny rekord inflacji. Naturalnie ten wzrost inflacji, on ma swoje przyczyny w dużej mierze w czynnikach od nas niezależnych. To są ceny energii, to są ceny żywności, to są ceny paliw. I jak wiemy, wojna na Ukrainie wpływa w dużym stopniu na sytuację energetyczną Europy i my ponosimy tego koszty. Więc naturalnie bez tych wydarzeń inflacja w Polsce byłaby dzisiaj niższa. Ale jeśli popatrzymy sobie w głąb tych danych inflacyjnych, to zobaczymy, że drożeje wiele kategorii takich tak zwanych dyskrecjonalnych, czyli dobra i usługi, odzież, obuwie, gastronomia, rozrywka, między innymi to są przykładowe kategorie, gdzie ceny zależą w większym stopniu od decyzji konsumenta. Tak jakby to na te kategorie Rada Polityki Pieniężnej oddziałuje, zmieniając stopy procentowe. Podwyżki stóp procentowych mają służyć temu, aby ten popyt obniżyć i w pewnym sensie uniemożliwić firmom i sprzedawcom podnoszenie cen, tak? Więc to jest kanał, którym Rada może oddziaływać na inflację. Rada nie, nie sprawi, że będziemy mieć tańszy prąd w kraju, natomiast może ograniczać popyt. Oczywiście nikt tego nie lubi, tak? Albo przynajmniej dla większości osób nie jest to dobra sytuacja, kiedy trzeba poprzez wzrost kosztu pieniądza ograniczać popyt, ale no tak działa polityka pieniężna.
Ale Rada przestała ograniczać popyt, tym bardziej jestem ciekaw dlaczego. Zwłaszcza że konsensus analityków był taki, no dwadzieścia pięć punktów bazowych ewidentnie.
Również jestem ciekaw. Sądzę, że dlatego, że takie były wypowiedzi prezesa z lipca, że czeka nas jeszcze jedna podwyżka stóp o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Ona została wdrożona we wrześniu, no ale jakby okoliczności się zmieniają. W lipcu taki tok rozumowania mógł mieć większy sens, ponieważ Rysowała się perspektywa no, jednak stopniowego zejścia z inflacją. Stało się inaczej. Dodatkowo, pomimo tego, że gospodarka zwalnia, europejska, w tym polska, popyt jest silny, rynek pracy jest silny. To sprzyja utrwaleniu presji inflacyjnej i to jakby, jakby nakazuje mieć otwartą głowę do dalszego działania. Tak, skoro koszt pieniądza został podniesiony, ale nie widać specjalnie, aby robiło to na kupujących wrażenie, no to znaczy, że on został podniesiony za mało. Wiadomo, że jeszcze w tym wszystkim jest polityka fiskalna, bo jakby nie tylko Rada stopami oddziałuje na gospodarkę. Jeśli mamy decyzję o wakacjach kredytowych, która znacznie osłabia ten kanał transmisji stóp procentowych, tak, no bo po prostu wiele osób nie płaci rat przez dobrych kilka miesięcy, no to ten efekt podwyżek stóp procentowych jest bardzo osłabiony. Rada, patrząc tylko przez pryzmat swojego celu, a przypomnę, jest nim inflacja na poziomie dwa i pół procent, powinna wyjść z założenia, ok, to my musimy zadziałać mocniej w tym, w tym, w takich okolicznościach. No tak się jednak nie stało.
To jaka może być reakcja inwestorów na taką właśnie decyzję R P P?
Reakcja na samą decyzję była lekko negatywna, tak bym to powiedział. Złoty stracił mniej więcej jakieś trzy grosze względem euro. Może wydawać się, że to nie jest dużo. Pamiętajmy jednak o tym, że wpływ na kurs walutowy ma wiele czynników jednocześnie. Jakby ciężko jest wyfiltrować tylko jeden z nich, tak? Jakby mamy globalną, globalny trend umocnienia dolara. Nie wiemy, ile on będzie jeszcze trwać, tak? Jakby dolar jest oczywiście historycznie jest bardzo drogi, ale Europa ma przed sobą trudne zimowe miesiące i zwykle tak było i tak też jest, to obserwujemy w ostatnich miesiącach, że problemy euro na rynku walutowym oznaczają jeszcze większe problemy złotego. Więc w takim kontekście brak jakichkolwiek pozytywnych czynników krajowych, no jeszcze dodatkowo jest dużym obciążeniem dla waluty. Więc w tym kontekście ta decyzja o nie tylko o braku podwyżki, ale też o zasugerowaniu poprzez ten brak, ale też poprzez komunikat, że ten cykl prawdopodobnie dobiegł końca, no i jest to czynnik ryzyka dla, dla złotego.
Właśnie, można powiedzieć, cykl dobiegł końca, ale można jednocześnie zadać pytanie, to kiedy się zacznie nowy cykl podwyżek potencjalnie? Już nie w tym roku, dopiero w styczniu na przykład zaczną drożeć ceny energii.
No, zostawmy, zostawmy to, te pytanie do może konferencji prezesa. Być może dowiemy się tam więcej, czy Rada jeszcze będzie w ogóle rozważać podnoszenie stóp procentowych. Ta komunikacja Tak jakby sugerujemy tutaj w tym, w tej naszej rozmowie, że ta decyzja nie jest właściwa, natomiast komunikacja, trzeba przyznać, jest spójna. Tak jakby od lipca Rada sugerowała zakończenie cyklu na sześć przecinek siedemdziesiąt pięć, to zrobiła i tak jakby ten komunikat to podkreśla, więc sądzę, że skoro tak się stało, to również no, nie będzie dyskutowanego tematu powrotu do tych podwyżek, przynajmniej przez prezesa i większość w Radzie, no bo poszczególni członkowie mogą mieć inne zdanie, ale przypomnijmy, Rada to jest organ dziesięcioosobowy i przy równym podziale głosów decydujący, więc jakby nie każdy członek Rady musi mieć takie zdanie, że ten cykl powinien był się skończyć, ale większość w Radzie tak zadecydowała.
Decyduje głos prezesa. Moje skojarzenie na finał naszej rozmowy jest takie, że zobaczymy inflację powyżej dwudziestu procent.
Znaczy wiesz, jakby Zbyszku, nie demonizujmy, tak jakby to, to jest tak, że inflację powyżej dwudziestu procent i tak możemy zobaczyć, tak czy owak, nawet gdyby Rada podniosła dzisiaj stopy do dziesięciu procent ze względu na zmiany cenników prądu w styczniu, tak jakby to będzie czynnik, który w pierwszym kwartale mocno podbije. Moim zdaniem problem jest większy. Jak popatrzymy sobie na ścieżkę inflacji, no to ona nie schodzi na razie do celu inflacyjnego, w ogóle w jakimś horyzoncie no takim, gdzie można jakiekolwiek prognozy sensowne tworzyć. I to jest większy problem. Plus to, co powiedziałem wcześniej, że w tych kategoriach popytowych, gdzie konsument gdyby miał problemy już i jakby już widać, że ogranicza popyt, to widzielibyśmy efekt no, słabnięcia tej presji cenowej, a tego nie ma. Więc wydaje mi się, że to jest większym problemem dzisiaj niż to, że no, wobec tej decyzji będzie jakiś poziom inflacji. Tutaj bardziej chodzi o to, że te stopy wpływają na całą ścieżkę, a nie na jakiś tam punkt w styczniu czy, czy w pierwszym kwartale.
Ale oczekiwania inflacyjne w tej sytuacji no, chyba nie będą wyhamowywane poniekąd. Już mówiłeś o tym popycie konsumenckim, prawda?
Dokładnie tak, jakby no taka jest, taki jest kanał oddziaływania polityki pieniężnej, tak właśnie poprzez um, oczekiwania inflacyjne, poprzez to, że no, wyższy koszt pieniądza ma zniechęcać do wydawania, zachęcać do oszczędzania, tak więc jakby to oczywiście nie jest tak, że wszyscy Polacy oglądają, czy wyczekiwali dzisiaj tej decyzji i zmienili swoje oczekiwania, bo, bo Rada nie podniosła stóp. To, to działa w sposób taki podprogowy, powiedziałbym, tak? Ludzie widzą, że nie wiem, rośnie oprocentowanie lokat, no to może czegoś tam nie kupię, tylko włożę na lokatę, albo drożeje, rośnie koszt kredytu, no to nie wezmę tego kredytu, albo jeśli już go mam, no to nie wydam na coś, bo muszę zapłacić większą ratę. No tak to działa, tak jakby generalnie i te oczekiwania, o których mówimy, no są efektem tego, tych naszych decyzji.
O najnowszej decyzji Rady Polityki Pieniężnej rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję serdecznie, do zobaczenia.